Przyjeżdżajcie Państwo do Jasła i na pewno zostaniecie skierowani pod właściwy adres, gdzie będziecie mogli naprawdę skosztować wyjątkowych win i to w towarzystwie regionalnych potraw. Myślę tutaj o doskonałych serach czy wspaniałym chlebie i innych produktach kuchni regionalnej, która tak jak to wino jest związana z tym regionem.
Piękne krajobrazy, ciekawa kultura, bardzo dobra kuchnia regionalna, przynajmniej ja tak oceniam, i do tego jeszcze wino. I to wino, które bardzo często właśnie pasuje do tego jedzenia naszego. Dlatego myślę, że warto przyjechać do nas i popróbować tych smakołyków wszystkich.
Tych winnic wokół Jasła jest około 10. Każda ma trochę inne wino. A odległości między tymi winnicami to jest od kilkuset metrów do 2 kilometrów. Jest to niezwykle atrakcyjne przeżycie dla każdego, kto przyjedzie, ponieważ może porozmawiać z winiarzem, może zobaczyć winnicę, może wina spróbować, dowiedzieć się, jak to wino powstaje i zobaczyć ten klimat, który powoduje, że Jasło staje się stolicą nie tylko podkarpackiego winiarstwa, ale polskiego winiarstwa.
Bardzo jestem zadowolona, wszystko mi smakuje, dobrze się tu czuję, bardzo mi się tu podoba.
Zachęcam wszystkich, którzy chcieliby odwiedzić Jasło, a szczególnie w tym okresie, kiedy są dni wina.
Jest to impreza niepowtarzalna w Polsce z naszym tutaj regionalnym klimatem, gdzie można skosztować tych jakże wspaniałych trunków i poczuć ten niepowtarzalny klimat, który tutaj panuje.
Jasło to nie tylko okolice, które słyną z dobrego wina, gościnnych winnic, ale również z smakowitych produktów lokalnych, produkowanych ekologicznie, takich jak pierogi pszennorazowe z kapustą, żur lisowiecki czy wspaniała kiełbasa dębowiecka, znana już od pokoleń. Zapraszamy do Jasła wszystkich turystów, którzy na pewno spotkają się tutaj z wyjątkową gościnnością.
Warto przyjechać do Jasła, aby popróbować nasze pierogi pszennorazowe. Jest to danie staropolskie. Dawniej to tak razową mąkę ludzie robili, bo nie było takiego przemiału oczywiście, więc mieszali z mąką pszenną i razową. Są to pierogi bardzo zdrowe. Kapusta przygotowana ze słodkiej kapusty, z cebulką, bardzo smaczne. Zapraszamy serdecznie.
Cóż może być lepszego? Ja jestem w ogóle amatorem takich jarskich dań, w związku z tym bardzo, bardzo mi to smakuje.
Pierożki bardzo smaczne, widzę z mąki razowej i z kapustą, ze skwarkami, no rewelacyjne. Na pewno zdrowsze niż ze zwykłej mąki, także bardzo polecam jako produkt regionalny.
Warto przyjeżdżać i próbować, bo to, co te nasze panie tutaj z kół gospodyń wyczyniają, to jest naprawdę mistrzostwo świata. Warto. Delicious, delicious.
Smak jest naturalny, prawda? To tak jak w Afryce. Jak tu jadłem, nie czułem nigdy tego smaku, tego chemii, coś takiego. To było takie naturalne jedzenie, dlatego bardzo dużo jadłem. Dziękuję bardzo za przygotowanie i za gościnność.
Kocham cię ziemię, po której chodzę, bo z ziemi wiejskiej swój ród wywodzę. Nie kuszą mnie miasta jasne ulice, tu mi żyć swojsko, znam wszystkich lice. Okolica powiatu jasilskiego jest piękna, tak jak całe nasze Podkarpacie. I nieraz wybierają się ludzie w dalekie kraje na wycieczki czy na wczasy, a tu jest tyle urokliwych miejsc.
To polega na umiejętnym przykładaniu klocków, po prostu takiego czegoś, co się trzeba uczyć po prostu od podstaw. No to w zależności od serwetki, od wzoru, upinamy nitki lniane oczywiście, nawijamy na klocki i po prostu robimy tą serwetkę.
Koronki zawsze mają duszę. Nie każdy takie coś robi. Niewiele pań takie coś umie.
Zróbcie plac panowie, zróbcie plac panienki, ose zatajcuje, łopocek maleńki, ose zatajcuje, łopocek maleńki. Grać kapela!
Jest to taki teren jeszcze nie przechodzony tak do końca, nie zdeptany tak jak inne części Polski. A tutaj jest może dla takich wędrowców, którzy tak trochę lubią pochodzić samotnie, że niekoniecznie to będzie całe mnóstwo turystów jak w Zakopanem albo w czasie sezonu w Bieszczadach. To Beskidy są takie do wędrowania.
Jasło czeka na miłośników wina, czeka na miłośników wrażeń. Gwarantujemy doskonały klimat.